Dzień dobry Państwu, nazywam się Mateusz Olszewski, reprezentuję firmę CEHPOL Poznań. Od ponad 30 lat jesteśmy obecni na polskim rynku i oferujemy szeroką gamę okleiniarek marki Cehisa. W naszej ofercie znajduje się ponad kilkanaście modeli, od najmniejszych okleiniarek do zakładów dwu-, trzyosobowych, nawet do większych, zatrudniających po kilkadziesiąt osób. Dzięki naszemu wieloletniemu doświadczeniu jesteśmy w stanie dobrać maszynę do każdego profilu produkcji, do indywidualnych potrzeb. Dysponujemy maszynami bardzo prostymi, ale również bardzo zaawansowanymi technologicznie i z dużą wydajnością. Posiadamy własny dział serwisu i doświadczoną kadrę pracowników. Dzięki temu potrafimy skutecznie, nawet w ciągu 72 godzin, rozwiązać każdy Państwa problem. Jako jedna z nielicznych firm na polskim rynku oferujemy również magazyn części zamiennych, dzięki czemu w ciągu nawet 24 godzin możemy dostarczyć Państwu niezbędne części, aby zachować mobilność maszyn, co w naszej branży jest bardzo istotne. Na tegorocznej edycji targów w Nadarzynie zaprezentowaliśmy dwa modele okleiniarek. Pierwszy z nich, model Cehisa Expert, wyposażony w 11 serwomotorów, jest maszyną bardzo nowoczesną i bardzo wydajną. Dzięki nowoczesnej technologii przestawianie z różnych grubości obrzeża jest prostsze niż kiedykolwiek. Zajmuje bardzo mało czasu, dlatego maszyna dostosowana jest również do krótkich serii i bardzo wysokich wymagań jakościowych. Dzięki przystępnej cenie jest dostępna nawet dla mniejszych zakładów. Drugim modelem okleiniarki, który zaprezentowaliśmy na tegorocznej imprezie, jest model Cehisa 1P. Jest to model najmniejszy w tej chwili w naszej ofercie, ale już z agregatem wstępnego frezowania. Dzięki zastosowaniu tego agregatu mamy możliwość oklejania w najwyższej jakości, którą mogą Państwo zaoferować swoim klientom. Bardzo ważnym uzupełnieniem dla tego modelu jest agregat częściowego zarabiania naroży, cyklina płaska oraz polerka. Zapewnia to nam perfekcyjny finish bez konieczności dodatkowej obróbki elementów. To wszystko mogą już Państwo mieć poniżej 2,5 metra długości, dzięki czemu zmieści się do każdego zakładu produkcyjnego. Zapraszamy do kontaktu, na pewno wspólnie znajdziemy rozwiązanie każdych Państwa potrzeb.